20 wywiadów na dwudziestolecie. Dziś zaprosiłem jednego z najbardziej charyzmatycznych liderów rolniczych. Człowieka, który prowadzi gospodarstwo rolne i nie brakuje mu jednak energii do tego, aby prowadzić działalność społeczną. Mój gość walczy o godziwe zarobki rolników. Czyni to praktycznie rzecz biorąc 24 godziny na dobę. Zapraszam na spotkanie.
Sponsorem programu jest Pronar, największy producent maszyn rolniczych w Polsce.
Potrzeby rolników zawsze były naszym priorytetem, dlatego już od ponad 30 lat, jako największy producent techniki rolniczej, zmieniamy oblicze polskiej wsi. To z myślą o Was tworzymy nowoczesne rozwiązania, które pomagają w codziennej pracy. Jesteśmy obecni niemal na całym świecie, ale to tu rozpoczęła się nasza historia. Historia, którą tworzymy wspólnie. Pronar. Z dumą wspieramy polską wieś.
Sponsorem programu jest Samasz, polski producent kosiarek bębnowych i dyskowych, przetrząsaczy i zgrabiarek oraz wozów paszowych.
Samasz. Polska marka na łąkach całego świata.
Sponsorem programu jest firma Solida, polska organizacja inżynieryjna i spedycyjna działająca w Afryce. Sponsorem programu jest Centrala Nasienna Nidzica.
Sponsorem programu jest Targ Piast, rolno-spożywczy rynek hurtowy z Wrocławia.
Na program zapraszają patroni. Patronem tytularnym jest firma Bayer Polska. Środki ochrony roślin, nasiona i bioasekuracja. Patronem honorowym jest Krajowa Rada Izb Rolniczych, Krajowy Związek Spółdzielni Mleczarskich, Krajowa Rada Drobiarstwa, Izba Gospodarcza, Krajowy Związek Pracodawców i Producentów Trzody Chlewnej, Polskie Zrzeszenie Bydła Mięsnego, Związek Polskie Mięso, Stowarzyszenie Polski Ziemniak, Stowarzyszenie Polski Klub Farmer Roku, Izba Zbożowo-Paszowa.
A moim i Państwa gościem jest Michał Kołodziejczak, lider AgroUnii, można powiedzieć, że rolnik. A proszę powiedzieć mi, jak to się stało, że postanowił Pan założyć AgroUnię?
Takim prawdziwym inicjatorem AgroUnii i powodem, dla którego została założona, to były nasze problemy, codzienne problemy polskich rolników, takie jak są w każdym gospodarstwie. Najpierw założyliśmy mniejsze stowarzyszenie, wszystko zaczęło się od jednego spotkania w jedno z lutowych popołudni w roku 2018 Wtedy pierwsze spotkanie i tak od jednego do drugiego spotkania, od stowarzyszenia, poprzez działanie na początku na terenie kilku gmin, tak jak teraz widać, do działań w całej Polsce, w różnych regionach, do działań już niezależnych struktur, które działają u siebie w województwach czy powiatach. Więc dlaczego powstała AGROUNIA? Dlatego, że problemów rolnictwa nikt do tej pory skutecznie według mnie nie chciał rozwiązać. One były, wszyscy się do nich przyzwyczaili, różne wytłumaczenia oczywiście te problemy miały i mają. Niektórzy zbijają na tym wszystkim jakiś swój kapitał, a naszego bytu nikt nie zmieniał w taki sposób, jaki ja bym sobie tego życzył, dlatego po prostu ja zacząłem działać i zaczęli działać też inni razem ze mną w tym czasie.
Sponsorem programu jest Pronar, największy producent maszyn rolniczych w Polsce.
Ale wielu pana podziwia, dlatego że skąd czerpie pan taką energię? Prowadzi pan gospodarstwo rolne. Rozumiem, że pomysł na w ogóle założenie AgroUnii i walkę z tym, co jest, spowodowała sytuacja trudna przede wszystkim u pana w gospodarstwie, bo zaczęły się problemy ze zbytem tych produktów, które pan uprawia u siebie w gospodarstwie.
Oczywiście, że tak. Przyszedł okres sprzedaży naszych towarów, a nagle supermarkety płaciły głodowe stawki. Niektórych produktów w ogóle nie dało się sprzedawać. Zostaliśmy wcześniej odcięci od rynków wschodnich, później pośrednio od rynków naszych krajowych. Poprzez zmianę struktury handlu w Polsce, która nie uwzględnia polskich rolników, polskich drobnych rolników, dostawców, takich właśnie jakimi ja jestem, jakich jest większość w Polsce. Zachód Europy czy inne kraje świata. Uważam, że powinniśmy zaczynać od własnego podwórka. Jeżeli z niego jesteśmy wypierani, to nikt na świecie nie będzie nas szanował. I niestety tak właśnie się to rozwijało i rozwija. Dlatego, tak jak pan słusznie powiedział, te ekonomiczne przyczyny są tak naprawdę, były pierwsze, ale dochodzą do tego jeszcze zmiany strukturalne. Ja nie mogę patrzeć na to, w jaki sposób zmienia się polska wieś, polska produkcja żywności, która nie uwzględnia naszych gospodarstw rodzinnych.